2 lata później, dzięki zarobionym przez Lili i Emilkę pieniądzom, stajnia przeprowadziła się i nabyła nieco więcej koni. Czemu? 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 Lili, chodź. No już cię siodłam. Idziemy z tego okropnego świata. Jedź stąd galopem, szybko. Ej, czekaj, nie dasz rady. Au. Au. Ała. Co się dzieje? O. O. Ej, dziewczyny, nie widziałyście może Lili i Emilki? Nie. Na mnie się obraziła, bo jej powiedziałam, że nie umie, że ten koń nie da rady więcej z tej kariery skokowej. No i z tego, co widziałam, dosiadła Lili, gdzieś pojechała. Ale nie widziałam gdzie. Słucham. Widziałaś, że jedzie na koniu z płaczem, a nie wiesz gdzie? No tak, po co? Nie interesowało mnie to jakoś specjalnie. Ona zawsze często ma takie odloty, ale zawsze jakoś wraca. Jedzie ze mną w tej chwili. <clears throat> Byczką i idziemy jej szukać, jasne? Dobra. Ja, Shakira. No ciekawe, czy damy radę tędy wyjechać. Okej, super, dawaj koń. Łukasz, tak? <clears throat> Hej, Shakira. Wiesz to bądź w pogotowiu, bo mogę do ciebie dzwonić, bo oczywiście dziewczyny musiały się pokłócić i Emilka pojechała gdzieś na tym, na Lili. Nie wiadomo, co się z nią stało, bo już od 2 godzin jej nie ma. <clears throat> Więc jedziemy jej szukać. Jak coś, to będę do ciebie dzwonić, żebyś wziął przyczepę i wtedy pojedziemy tam po nią. Żebyś przyjechał po konia, bo na pewno coś jej się stało, jak już jej tyle nie ma. No chyba, że ją znajdziemy na jakimś pagórku albo gdzieś pełni zdrów, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Także bądź w pogotowiu. Dobra. To jak coś, to dzwoń. Dobra. Pio. No, ciekawe, jak dasz radę ten... A co to tutaj bramka? Zawsze był zagrodzony. Och, Stefanie. Jezu. Mam nadzieję, że wszystko z nią okej. Ty niemądra dziewczyno. Chodź, znalazłem ją. Serio? Halo, Łukasz, przyjeżdżaj z przyczepą, znaleźliśmy ich. I co, okej z nimi? Nie do końca. Lili zmiażdżona przez jakiś płotek, a Emilka leży, nie rusza się. Dobra, zaraz przyjadę. Jestem, no to co? Tam jest. Jezu. I raz, i dwa, i hop. O, ale to nie miażdż. Okej, żyje. Okej, bije jej serce. Dzwoń na karetkę. Okej. Okej, z koniem też wszystko okej. Dzwoń też po weterynarza. Gucio. Halo, weterynarz? Dzień dobry. I ja chciałam zgłosić sprawę, bo mój koń chyba coś, nie wiem, zahaczyła, upadła na ziemię z dużej wysokości. Stracił przytomność, ale próbuję stać teraz i nie wiem, co z nim robić. Proszę ją zawieźć do stajni, ogrzać, dać wodę, podać do pyska bezpośrednio, podać jedzenie bezpośrednio do pyska. No i ja przyjadę za jakieś 5-10 minut. Dobra, do widzenia, dziękuję. Teraz jeszcze telefon do... Dasz mi ten telefon? Już momencik.
Halo? Dzień dobry, ja chciałem zgłosić, tutaj Dariusz Domagała. Chciałem zgłosić, jedna z moich uczennic jazdy konnej spadła z konia, straciła przytomność, nie rusza się, bije jej serce. To się zdarzyło niedaleko stadniny Iskra. Wie pan gdzie to? Tak, wiemy. Dobrze, to prosimy przyjechać jak najszybciej. Dobrze, będziemy za jakieś 5 minut. Do widzenia, do widzenia. Oliwka, chodź tu, pomóż mi ją rozsiodłać. Idę. Ale kogo? Znaczy, bo za kogo się siodłuje? Na konia. Dobra. I panie Łukaszu, niech pan zabierze Emilkę do swojego wozu. I tam... Znaczy nie, nie ruszać przecież, no tak. Zaraz karetka powinna przyjechać. No chodź. No nie przewracaj się, no idź. Wiem, że boli, cicho. I co? Mam wiadomość, co jej jest, no? Lekki wstrząs mózgu i złamanie nadgarstka. Aha, wyjdzie z tego szybko? W 6 miesięcy będzie zdjęty gips, a w śpiączce może zostać jeszcze przez tydzień. A co jest Lili? Lili? Leży, leży już drugi dzień. Je, daje mi jedzenie, wstaje, czasami chodzi. No ale poza tym, no. Tak to już czasami bywa. Niestety, koniec. Nie chcę wstać. O, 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 nie mogę. A weterynarz co powiedział?